Dobra, rozpoczynamy nasz weekend. Nadodrzański. I no jest Kuba, słynny Kuba z zalewu. <laughs> Z zalewu się pojawił w kolejnym odcinku.
Serii.
Już, już Kuba już się staje naszym stałym gościem.
Przy różnych aktywnościach.
Tutaj przy, przy różnych aktywnościach.
Zmieniamy aktywności, ekipa jest ta sama.
No,
Gorączka trzydzieści dziewięć stopni w
tak, antybiotyki, cuda.
Ale czego się nie robi dla znajomych?
A, ale on leci. On leci, od razu za, zarzucić. Jesteśmy w ogóle gdzie? Jesteśmy w Bielinku, powiedzmy tutaj żwirownia w Bielinku. Przyjechaliśmy od strony wsi Piasek. Także nad Odrą. Jest, jestem też oczywiście ja, żeby było wiadomo, kto tutaj, kto jest dzisiaj operatorem. Zresztą nie tylko dzisiaj. Dobra. Dobra, idziemy na naszą plażę dzisiejszą. Jak tam, Kuba, ryby?
Trzeci rzut i nic.
A, dopiero się rozkręcasz. Tak, taką mamy miejscówkę super. No dosłownie plaża.
Mega miejscówka.
Min- minęło jakieś piętnaście minut po pytanie, czy entuzjazm naszego wędkarza jest dalej? Czy, czy już pierwszy zapał
Czuję głód.
Minął.
minął?
Czuję głód.
Ale no na razie bez szału, tak? My, my póki co tu konsumujemy obiad. Chińszczyzna. Jest, jest taka fajna poświata.
Taka poświata jest, no.
Zarąbiście.
No, zmieniliśmy miejscóweczkę, z drugiej strony piasku podjechaliśmy. Także znowu <laughs> rozpakowywanie.
To dużo nie mamy, w rękę i heja, nie?
Ja nie, no pewnie. Taka miejscówka, tu jest właśnie wyjście z kanału Piasek i połączenie z Odrą. No a tak w ogóle była ciekawa historia, bo tam krążyliśmy trochę, szukaliśmy miejscówki, to jeden gościu w popłochu wędki zwijał, więc wzięli nas za kontrolę raczej. Idź, idzie na połów. <laughs> Jest ryba! Jest ryba, kurczę!
Alarm, alarm, alarm na pokładzie.
Alarm! Dobra. Czekaj, bo, bo tu dron wisi.
Dobry.
Akcję mamy, akcję mamy. Dokładnie, tylko mi kolega, kolega pomaga wyciągnąć.
No, no niestety, tutaj obsługa zawiodła. Obsługa nie dała rady.
Za dużo ludzi tutaj chciało, żebyśmy go wyjęli.
Puścił. No, się, się szczupak ze, zestresował. No, kolejne branie, proszę państwa, kolejne branie. W tej, tej chwili się już skupmy, już żeby nie było jaj. Ci go wezmę.
Tak?
No.
Tylko do... No, jest. Do Szczecina czy do...
Pokaż.
Do Szczecina chyba. No dobra, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to by było na tyle. Dwa szczupaki są, z tego jeden wyciągnięty. <laughs> A tutaj tak a propos gości obok łowił trzy. No. Na dzisiaj tyle z piasku, no a jutro zapraszam na relację. Może będzie łowienie, ale bardziej spływ. Spływ z Krajnika w kierunku Gryfina. Także na razie tyle, cześć.
Witamy, niedziela, kolejny dzień weekendu nadodrzańskiego. Ruszamy tym razem z domu. Zabieramy ponton i do Krajnika, także po długich namysłach ostatecznie spływ, spływ w kierunku Gryfina. A czy dopłyniemy ostatecznie do Gryfina, się okaże. Dzisiaj bez Diany, za to będzie Kuba i, Dia i Iza, Izabel. Dobra, bierzemy, bierzemy się za robotę, bo jest trochę. Czekaj. No to dawaj, dawaj.
Pompka najważniejsza jest.
Dobra, pompka jest, trzeba będzie dopompować.
Tak, bo ja miałem...
A ktoż to przyjechał, kurczę. I, i, i wędkarz jest wczoraj. Dojechaliśmy do, do Krajnika. Ponton dop-, dopompowany, już pięćdziesiąt raz nie kręciłem pompowania pontonu, bo to <laughs> już jest na kole na poprzednich firmach. <laughs> Także to już sobie darowałem. Dobra. Wodujemy się trzy tutaj w Krajniku na prawo od mostu. Dobra, ostatnie szlify. No jest ciasno, ale widzę, że coś, coś z tego będzie. No. Wszystko do miejsca. No, a płyniemy sobie w międzyczasie delikatny trolling, chociaż nie wiem, czy nie za szybko, no ale cóż. Wędka jest. pięć na godzinę. Płyniemy chyba. Na godzinę. Może jak dobrze pójdzie, to z taką prędkością i za około trzech godzin możemy być w Widuchowej. A na posiłek? Cholera, radio mi czyszczy. Pierwsza godzina rejsu za nami, już prawie Ognica. I tutaj w tym momencie mamy ujście rzeki Różyca. Kuba, jest y, Ognica, tak? Jest Ognica.
Jest ognica, a ryb nie ma.
Iza, jak po pierwszej godzinie, to, to pierwszy raz w życiu na pontonie, czy?
No byłam na takim gumowym kiedyś nad morzem z tobą, jak byłeś mały.
Aha, no, no.
<laughs> Ale to wtedy miałeś jakieś siedem lat?
<laughs> siedem lat.
osiem?
Dobra. Wchodzimy na kanał. Tutaj jakieś kiedyś, dwa, trzy lata. Mówię, wyciągnij coś w końcu. <laughs> Nic, nic. Płyniemy sobie, płyniemy. Następny przystanek Widuchowa. Tam jest taki sklepik, kawiarenka. O ile jeszcze w październiku jest otwarty, ale jest szansa, bo jest pogoda dzisiaj, wczoraj, dzisiaj, więc na ich miejscu głupio, głupio by zrobili, jakby nie otworzyli, bo jednak trochę ludzi się może kręcić, a tam, tam jest w ogóle w Widuchowie fajny bulwar taki, nie? Nie wiem, czy kojarzycie.
Tam zrobili tak jak w tym, jak w Szwecji.
No, jest bardzo ładnie, więc to fajnie tam w ogóle przyjeżdżać.
Ja tam byłam dopiero samochodem kiedyś, ale...
Ło!
Ojej!
Jest Widuchowa!
Ja chciałam powiedzieć, że wreszcie mogę w końcu czytać książkę.
<laughs> Dobrze. Co to za książka?
Atomowe nawyki.
No. Dobra. To tak wygląda nasza łajba. Widok z góry. No do Szczecina Dąbie trzydzieści cztery kilometry, bo to Marina Pogoń jest w Szczecinie Dąbie właśnie. No, także
A ty sobie czytaj książkę.
ty chcesz sobie czytać książkę? Jesteśmy tutaj ładnie w kawiarence. No i co, idziemy coś zamówić, tak?
Tak jest.
Tu prowadzi to. Tak. Dzień dobry.
Zapraszamy od dwunastej.
Kawiarnia otwarta do godziny dwunastej, więc jeszcze mamy kwadrans. Musimy poczekać. No fajnie, akurat się już zrobiło ciepło w miarę. Także no, no rano, rano było jakieś cztery pięć stopni, ale w ciągu dnia ma do siedemnastej wskoczyć. No to tu jest w ogóle taka fajna kawiarnia w Widuchowej. Jesteśmy poza tym przy samym tutaj nabrzeżu jest slip. Także tutaj też kiedyś jeździliśmy czasem właśnie wodować łódkę. Tam na nabrzeże, przy, przy którym cumujemy. Bulwary rybackie, bardzo ładny szlak spacerowy, który został tutaj właśnie zbudowany jakiś czas temu w Widuchowej. Są tu fajne takie lodowcowe tereny górzyste. Tam się idzie w tamtą stronę, na, na wieżę widokową, na której też byliśmy jakiś czas temu. Także ogólnie Widuchowe, Widuchową polecam jak najbardziej. Ma bardzo fajne, klimatyczne miasteczko. Dobra, ładować się, oddajemy cumy.
To zabrać puściówkę?
Ruszamy. Się ciasno zrobiło.
Jest i Mariano! Także wysiadam.
Lubi dyrygować.
A dobrze, po pontonik się sprawił.
<laughs> Kuba, zakładasz wodery?
Zakładaj ty te wodery.
A jeszcze os- ostatnie kadry na Kolibri w Gryfinie. Podłączamy pasy. No, no i może nagram siebie, że tak powiem, bo cały czas mówię, mówię, ale żeby chociaż w kadrze był też czasem. Nie? No, także cóż, zapraszamy do busa.
Ale mnie ugryzł.
Zapraszamy do busa.
Ale
Komary, koniec października i komary. Zamykamy ten Majdan.